Ej, otwieramy swoje banki, wbijamy do Natalki, odkupi swoje winy i nie patrzysz na wydatki. Ej, WhatsApp pyta się mnie, odpowiadam no way. Kiedy kładę na blat, kasę zdobyć więcej chciałbym, ale ciężko jest to życie, jeśli żyjesz sam. Nie pytaj, co mam naraz i co mnie jara. Jeśli kupisz mi browara, no wtedy pogadamy naraz o tym, co mnie martwi. A kupi w końcu nowe majtki, śmierdzą mi po kątach, a ty ciągle u Natalki. Czekam na damę, kładę książki na biureczku, aby zdobyć zaufanie. A ty coś majaczysz o wychowaniu, przecież jestem dobrym dzieckiem. Nie piję i nie palę, aby zdobyć serce pięknej damy o imieniu mama. Nie mogę podać pełnej nazwy, ale zmiana nastąpiła w moim życiu, która zostanie ze mną już na zawsze. Nie mam więcej wersów, no i co się stanie dalej? Nie wiadomo, ale wbija nowy mic, potem lecę sobie ja.
Gruby niczym jego kominiarka nic nie dała, bo ty to nie gangster, strasz, straszasz się zesrasz, tak mi groziłeś, to podejdę i cię zdejmę na strzała. Ej, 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 czemu ty spierdalasz i wyłączasz te live'y? Mamrocik chętnie wbija, kiedy chce. Yo, yo. Mamrocik chętnie wbija, kiedy chce. Gruby oszuka wszystkich, że był w szpitalu. No co ty mi szepczesz, płaczku? Siedzę długo w rapie niż twoje ego, ej, ej, ej. Nienawidzę biednego kurestwa. Wkrótce wypuszczę cały dis na ciebie, ulańcu. Rozumiesz polskiego czy niezbyt, bo widzę, jak się jąkasz w głosówkach konfituru. Fajnie wiedzieć, że ważysz sto dwadzieścia kilogramów, ja mniej od ciebie, grubasku. Pozdrawiam swoich fanów, dodając, że ty nie będziesz za długo w tej robocie, ale za to nie pozdrawiam takiego nieroba, takiego jak ty, ale pozdro dla całej grupy. Szczególnie Santika i Tasaka. Pozdro dla wszystkich, kurwa. A nie dla takiego nieroba, tak jak kurwa jakiś Krzychu Urbex, no ja pierdolę. To jest jakiś po prostu nierób. Żebra po prostu od ludzi pieniądze. Pamiętajcie, nie dawajcie mu nigdy tych donate'ów, bo i tak ty się skończyłeś, paruwo. Co wpierdala parówy, ty.